Radio Kraków.
Panie profesorze, jako były członek Senackiej Komisji Łączności z Polakami za Granicą, jak pan przyjmuje tę zapowiedź trzydziestu milionów na program repatriacyjny? Mówiła wczoraj o tym premier Kopacz.
To znaczy, to jest tak, że no minęło już dwadzieścia sześć lat ponad od, od czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, a ta pomoc dla Polaków, którzy zostali na wschodzie, no, to, to, to ciągle jest symboliczna. To są ogromne potrzeby i tutaj zarówno na poziomie ustawowym, jak i finansowym, no i działań konkretnych. Pamiętamy niedawną sytuację, kiedy grupa Polaków na Ukrainie, no, były opóźnienia, były trudności, więc tutaj widać, że, że, że to wymaga ogromnej z naszej strony troski i aktywności, bo ci ludzie po prostu no, składają ciągle ogromną ofiarę na, na ołtarzu ojczyzny. Przecież oni znaleźli się tam nie, nie z własnej woli, tak? I można powiedzieć, że, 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 że ci, którzy najbardziej przysłużyli się Polsce, ponieśli największą ofiarę i do dziś tam są. Oni absolutnie się bardzo denerwują, się mówi o nich Polonia. To są Polacy, Polacy na wschodzie.
Premier Kopacz mówi o dużym programie repatriacyjnym. Dyskutujemy także o zmianie ustawy repatriacyjnej, ale co trzeba zrobić, panie profesorze?
To znaczy, to znaczy, ja muszę powiedzieć tak, że tak odwoływanie się do tego, co mówi pani Kopacz, jest no, o tyle niezręczne, że, że było, nie no, było osiem lat, było osiem lat i, i przez te osiem lat no, praktycznie co się wydarzyło.
No ale rozumiemy kampanię. pięć tysięcy Polaków ze wschodu od momentu wejścia w życie tej ustawy.
Więc, więc jeżeli my na osiem tygodni przed wyborami, na osiem tygodni przed wyborami nagle jest erupcja obietnic, pomysłów, no to one nie, nie są wiarygodne, także że ja tylko tyle mogę powiedzieć.
No ale panie profesorze, ale co, co trzeba zrobić? Bo tak, bo w tej dyskusji o, o zmianie przede wszystkim ustawy repatriacyjnej mówi się o przyspieszeniu tego procesu, o, o tym, żeby ten ciężar zdjąć z samorządów i, i na barki rządowe przerzucić. Co jeszcze? Bo to od dwa tysiące, od dwutysięcznego roku obowiązuje ta ustawa.
Nie, no wydaje się, że, że po prostu nie ma woli, że to, to nie jest tak, że jest ustawa i wszystko jest. To znaczy jest wiele takich osób, które uważają, że ich głównym zadaniem jest stanowienie ustaw. No, ustawy to są pewne ramy. To trzeba wypełnić treścią, wolą, aktywnością. To jest, to jest wyzwanie, że, że po prostu trzeba być tutaj aktywnym i działać, tak? No, przywołam chociażby Michała Dworczyka, tak? Jemu nie były potrzebne ustawy. On jechał na wschód i pomagał ludziom. I takie aktywności są potrzebne. Jest potrzebna jakaś komórka, grupa ludzi, która po prostu będzie, będzie działała naprawdę, naprawdę.